Na leśnej polanie, gdzie się lasu podobne łące niespodzianie, leżą zwłoki wędrowca, zbędne sobie zwłoki.
Dzień czwarty lata w teatrze.
Przewędrował świat cały z obłoku
A jakie macie zadanie?
Każdy ma jedną kartę i jakby naśladować z tej karty, inspirację mieć.
W trójkach Wybieramy sobie karty i musimy pokazać to, co jest na tej karcie.
A co przedstawiają te karty?
U mnie na przykład baletnicę tańczącą na płycie, a z tyłu diabeł.
Czas demon zieleni wszechleśnym powiewem ogarnął go, gdy w drodze przystanął pod drzewem i wabił nieustannych rozkwitów pośpiechem.
Najstarszą grupę dzisiaj oswajaliśmy z narzędziem, jakim jest ciało, i wszystkie te ćwiczenia na kompozycję, na jakieś takie zatrzymania, otwarcia, zamknięcia mają prowadzić do tego, żeby oni zaistnieli na pomoście, który jest dość obszerną przestrzenią.
A on biegł wybrzeżami coraz innych światów, odczłowieczając duszę i oddech wśród kwiatów, aż zabrnął w takich jagód rozdzwonione dzbany, w taką zamrocz paproci, w takich cisz kurhany.
Też chcemy pokazać im trochę teatru od innej strony, od strony fizycznej, od tego, że emocje można przekuć na zupełnie coś innego niż słowo, niż wypowiedź bezpośrednia. Są to też takie działania mocno abstrakcyjne, zahaczające wręcz o poezję. Gdzieś się zaciera w ogóle granica pomiędzy tym, co realne, a nierealne. Myślę, że to dla nich bardzo dobre ćwiczenie też na wyobraźnię.
Żył tutaj pewien człowiek, który nie miał drzwi, więc wyszedł przez okno. Na drodze spotkał drzwi i postanowił je otworzyć. To droga do opowieści.
Żył sobie taki potwór, który miał moc. Poznał taką dziewczynę i wtedy oni się mocno polubili.
Pokazywaliśmy sobie marzenia w 5 ruchach i przy tym musieliśmy powiedzieć jakiś kawałek z wierszu Leśmiana Topielec. Uczę się tak jakby jak okazywać swoje uczucia i jak pokazywać swoje marzenia.
Taka tu, tak mówiliśmy coraz ciszej i głośniej. Jak było ciszej, to ta osoba musiała opowiadać o swojej książce.
Wziął sprawę w swoje potworze łapy i postanowił sam załatwić sprawę zakładu. Do dziś te potwory zmieniają się w ludzi i odwrotnie. Dlatego uważaj, nigdy nie wiesz, gdzie możesz spotkać potwora.
Kącił ust wzdyszanych tajemnym bezśmiechem i czarował z niszczotą wonnych niedowciele. Że leży oto martwy w